No i rozpoczynamy nowy program. Jesteśmy w Bytomiu, w samym centrum można powiedzieć. I tym razem nie będzie jednego pomieszczenia. Nie, nie, nie. Tym razem robimy całe mieszkanie. A będzie totalna rozpierducha, bo mieszkanie jest w fatalnym stanie. Inwestorzy dostali to mieszkanie od miasta pod warunkiem, że zrobią generalny remont. No i co? Bo zrobimy go wspólnie. Są, czekają, powiedzą co chcą, mam nadzieję.
Cześć.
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 Na co liczą? No i co tutaj ma się znaleźć? Bo powiem Wam jeszcze tyle, że w tym budynku są jeszcze łazienki na zewnątrz, tak więc no już nie w tych czasach. Nie. Tak więc na co liczyć? Co chcielibyście, żeby tutaj było?
Wszystko. <laughs>
<laughs> Ale wszystko wywalamy, tak? Granat.
Tak, najlepiej.
Tak, mniej więcej robimy od nowa. Musi być łazienka, funkcjonalna kuchnia, sypialnia osobno, przytulny salon.
No.
Możemy zachować jakieś takie industrialne elementy.
Ile to ma metrów tutaj?
33.
33,5.
33,5.
Tak.
Łazienka, salon, kuchnia, przedpokój i sypialnia.
Przedpokój. I sypialnia.
Wysoko jest, będziecie antresolę mieli.
<laughs> Już myśleliśmy, ale
I po
Jeżeli się da, jak
nie.
drabince.
najbardziej.
I po drabince. No jasne, łazienka musi być, z tego co zobaczyłem, to tylko w jednym miejscu ona będzie możliwa ze względu na instalację, a jakieś kolory, jakieś życzenia takie, jeżeli chodzi o styl?
Mamy. Nowocześnie, przytulnie, jasno.
Jasno, przede wszystkim jasno.
Może być z pazurem. Coś...
Jak killer by było.
My wierzymy tutaj w umiejętności <laughs> i wizję artysty.
Dobra, zrobimy w ten sposób. Ja już oczywiście wcześniej przejrzałem sobie to mieszkanie, widziałem. To nie jest tak, że pierwszy raz jestem tutaj. I mam pewien pomysł. Ten pomysł Wam zdradzę mailami na projekcie funkcyjnym, później na wizualizacjach. Mam nadzieję, że szybko dojdziemy do porozumienia, no i zaczynamy. Tak jak wspomniałem, w tych kamienicach łazienki były na zewnątrz, no ale oczywiście, no kto teraz będzie do tojka latał? Nie. Robimy tutaj. Problem, nie problem jest taki, że mamy tylko w tym miejscu rurę kanalizacyjną. I no to już wymusza na nas, żeby tutaj była łazienka. Tu mamy zaraz wejście, no to co? Jeżeli tu mam rurę kanalizacyjną, też nie mam możliwości, tylko tu muszę zrobić kuchnię, zaraz przy wejściu. Ale musi być. Moja w tym głowa, żeby to jednak tak oddzielić, żeby nie wchodzić bezpośrednio z korytarza do kuchni. No, chociaż może i goście by chcieli. Ale nie, nie damy im tak, aby tak było. W tamtym pomieszczeniu, ono jest całkiem fajne. Salon, a tam będzie sypialnia. W kamienicach zawsze jest to fajne, że są wysokie te pomieszczenia, dużo światła, no to jest na plus, na duży plus.
Inwestorzy wspomnieli, że chcą mieć tu jasno, no bo gdzieś też się utarło, że niewielkie mieszkania to powinno być jasne kolory, a ja zawsze jakoś tak na przekór jestem z tym stwierdzeniem, dlatego no zobaczymy, czy pójdą na tą moją propozycję. Tak, będzie jasno, ale będzie kilka takich pazurów, jak to wspomniała. Tak więc zobaczymy, na pewno nie będzie wszystko w jasnych kolorach. Tam będzie sypialnia, osobne pomieszczenie za ścianą. Dobra, do dzieła. Robię projekt, wysyłam klientom i wchodzimy z ekipą.
Cześć Mareczko, cześć, cześć.
<laughs> Cześć Leszku. No, nowa robota, ale tym razem nie jeden pokój, a całe mieszkanie. No, jak już widzę, że ponosiłeś trochę, to wiesz.
Ja już jestem zmartwiony, słuchaj, już jestem zmartwiony.
<laughs> Trzecie piętro i kupę wynoszenia, tak?
Trzecie, tak jest.
W kamienicy, wysokie schody. Jak widzisz, nie ma tu ubikacji, nie ma łazienki, jest na zewnątrz, trzeba zrobić wszystko od początku.
Nie ma nic.
Nie ma nic, my jesteśmy.
<laughs>
Projekt gotowy. I wizualizację mam zrobioną i projekt funkcyjny. Od tego zawsze rozpoczynam, od projektu funkcyjnego, czyli takie usytuowanie, co gdzie ma być. Gdzie łóżko, gdzie stół, gdzie ubikacja, gdzie lodówka na przykład, tak? Tutaj funkcja sama nam się układała, bo ze względu na tą łazienkę nie mamy możliwości. Ubikacja musi być w tym miejscu i z kuchnią też nie mogę za daleko odjechać, bo musi być przecież spływ wody. Ok, projekt przygotowany i tak naprawdę już wstępnie zaakceptowany przez klientów, tak więc teraz muszę im pokazać, przedstawić konkretne materiały. Panele oczywiście w Belpolu kupię, bo Adam mi tam coś doradzi. Jeżeli chodzi o armaturę, ceramikę, tego typu rzeczy, to przez internet. Przez internet w Łazienkach Plus coś wyszukam odpowiedniego, dostarczą i tyle. I działamy. Lecimy z tym. Wybór jest tak duży, że i tak sam nie podejmę decyzji, zaczekam na Adama, co sobie się będę martwił, on i tak poradzi. No właśnie o tobie mówię. Hej, słuchaj, potrzebuję dobrej jakości panele, najlepiej takie wodoodporne, bo będzie też w kuchni to położone.
Cześć, cześć Marku, cześć, cześć, cześć. Wiesz co, no lepiej trafić nie mogłeś przecież, nie?
No wiem.
<laughs> Nie ma problemu, pokażę Ci bez problemu, zapraszam.
Dobra, ale jeszcze, bo drzwi, albo coś chowanego, takie żeby do pomalowania, coś takiego.
No. A te drzwi może ukryte, te zlicowane ze ścianą nie spełniłyby oczekiwań?
No właśnie, no, dokładnie.
Patrz, tutaj masz na wprost takie drzwi.
Jeszcze tak przyglądałem się.
No, wiesz co, i to są drzwi ukryte, tak?
Ja mam pięknie.
One mogą być pomalowane, mogą być zagruntowane, potapetowane, pomalowane.
Tapeta, nie? Jak tutaj, fajne.
I możesz sobie z dwóch stron, tak? Tu sobie możesz pomalować, potapetować, z drugiej strony mogą być białe, zlicowane idealnie, no.
Ale powiedz mi tak, ja to dostaję, kupuję w takim stanie
W zależności, proszę Ciebie, co wybierasz, tak? Jeżeli chcesz mieć je pomalowane pod własny kolor, to wtedy zamawiamy drzwi zagruntowane.
do pomalowania, no.
Albo chcesz mieć w tapecie, tak samo drzwi zagruntowane.
Aha.
Jeżeli chcesz już mieć je pomalowane na biały czy na jakiśkolwiek inny kolor, to wtedy też informację odpowiednią, tak.
To już gotowe. Dobra, no to na 100% takie drzwi będę potrzebował. Cześć panowie!
Cześć, cześć Mareczko.
Cześć, cześć.
Ty, ale chłopie, ty masz to robić, a nie ty to rozbierasz, przecież to już było zrobione, co jest?
Nie no, trzeba było rozebrać, bo mamy tu problem. Skrzypi nam podłoga, wiesz, i...
A.
Powiedz mi, Mareczku, ja mam jeszcze pytanie, jak już jesteś, co robimy tutaj, bo tak, nie możemy stropu za bardzo obciążyć, no a są przewidziane płytki.
No. Ja widziałem, te drzwi wam tam zamontowali, nie? I musi być próg teraz.
Musi być.
Zresztą no, płytek nie damy, no bo jak tu jest takie drewno, no to wiesz, stara kamienica. Nie ma opcji, nie? Ja myślę, że te same panele położymy, bo one są bardzo dobrej jakości i wodoodporne i faktycznie nadają się tak do przedpokoju. Już je tak naprawdę, bo gadałem z inwestorami, już je zamawiamy i podeślemy.
No to super, dla mnie szybka robota, więc.
Ja byłem przekonany, że tu są fachowcy i robota wre. No jest 9:54. A po pierwsze, ich nie ma, a po drugie, oni są w lesie. Oni tu chyba Wigilię chcą spędzić. No, ja byłem 100% pewny, że dzisiaj montujemy ceramikę. Poza tym panele nie są zrobione, podłoga. Za niedługo meble przyjadą z kuchni. No nie wiem, jak to sobie wyobrażają. No nic, muszę na nich zaczekać, ponieważ jest kilka rzeczy też do poprawy. I mamy to. Jest mieszkanie ciasne, ale własne, 33 m2, czterech domowników, czyli właściciele, inwestorzy i dwa koty. Lucjan i Inka. Tak? Tak. No, dobrze.
Tak jest.
<laughs> Za chwilę porozmawiamy, czy już wszystko jest zrobione, czy nie. Teraz zobaczcie sobie to mieszkanie. No mamy łazienkę, kabina jest, ubikacja jest, szafka z lustrem. Nie ma jeszcze jednej szafki, która dopiero powstanie. No normalnie, jak przy każdym remoncie. Częściowo robimy teraz, częściowo sobie z biegiem miesięcy. Powiedzcie, jak wam się mieszka? No bo to ile mieszkacie już tutaj?
No mieszkamy już w zasadzie od końca grudnia. Mieszka się ok, chociaż nie ukrywam, że czasami brakuje tego miejsca, ale jeszcze nie potykamy się o siebie, nie jest źle.
2 tygodnie.
W pełni funkcjonalne.
No słuchajcie, no bo jest sypialnia, duże łóżko widzę, bo faktycznie duże łóżko, tak więc jest szafa, to jest ok. Jeszcze szafa widzę w przedpokoju powstanie, tak?
Tak, jeszcze powstanie cała zabudowa do przedpokoju.
A firanki czemu nie długie?
No,
Ze względu na koty.
A, wyjaśniły wam, że niekoniecznie to jest dobry pomysł.
tak, jednak
Zdecydowanie nie. <laughs> No to nie był najlepszy pomysł.
<laughs> Rozumiem. Lucjan nam gdzie? A tu jest Lucjan, tutaj się pokazał, a Inka wstydliwa. Niestety.
zdecydowanie.
Dobrze, słuchajcie, teraz zdjęcia przed i po. Zobaczcie sobie. Ja dziękuję firmie Oltens za dostarczenie armatury i ceramiki, sklepu Belpol za świetne panele i dobry rabat. Także dzięki serdeczne. I teraz zobaczcie, jak to całość wygląda. Powiedzcie, 33 m2. To pewnie tanio było, co? Tutaj tak wyremontować to.
No nie powiedziałbym, że tanio.
No.
Zakładaliśmy okolice 40-50 tysięcy, musieliśmy podwoić kwotę, wyszło trochę ponad 100 tysięcy.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.